Witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku z serii Co w polu piszczy. Tym razem znajdujemy się na poletkach doświadczalnych ze zbożami jarymi na terenie Pomorskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Lubaniu. Doświadczenie, na którym teraz znajdujemy się, zostało założone 4 kwietnia 2020 roku i obejmuje cztery gatunki zbóż, a mianowicie owies, jęczmień, pszenżyto jare oraz mieszanki zbożowe, które były sporządzane w różnych procentach wagowych materiału siewnego. Głównym i nadrzędnym celem prowadzenia doświadczalnictwa odmianowego jest rekomendacja odmian, czyli dobór odmian, które w zależności od stanowiska oraz agroklimatu danego województwa będą charakteryzowały się najwyższym wskaźnikiem plonowania i dobrymi parametrami jakościowymi oraz pod kątem ochrony oczywiście zjawiskiem tolerancyjności albo odporności na poszczególne agrofagi i szkodniki. W większości przypadków prowadzeniem porejestrowego doświadczalnictwa odmianowego zajmują się instytucje takie jak ośrodki doradztwa rolniczego oraz jednostka nadrzędna, która nadzoruje prowadzenie tego typu doświadczeń, czyli Centralny Ośrodek Badania Odmian Roślin Uprawnych. Reasumując, prowadzenie porejestrowego doświadczalnictwa odmianowego stymuluje wśród rolników prawidłowy dobór odmian. Natomiast instytucją, która sprawuje pieczę nad prawidłowym namnażaniem tego materiału siewnego, nad wszystkimi aspektami związanymi z jego ochroną, czyli z regulacją zachwaszczenia, ochroną fungicydową oraz jakością zbieranego materiału siewnego, który trafi de facto do rolników, taką pieczę sprawuje Państwowa Inspekcja Ochrony Roślin i Nasiennictwa. W tym krótkim materiale filmowym pracownicy Państwowej Inspekcji Ochrony Roślin i Nasiennictwa przedstawią Państwu najważniejsze zadania, jakie ta ważna instytucja pełni w sferze produkcji roślinnej.
Dzień dobry Państwu. Na początek chcieliśmy się przedstawić. Jesteśmy pracownikami Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Roślin i Nasiennictwa w Gdańsku, oddział w Kościerzynie. W tym miejscu chciałbym serdecznie podziękować Dyrekcji Pomorskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Lubaniu za możliwość uczestniczenia w realizacji tego filmu, tego projektu.
Głównym celem dzisiejszej prezentacji jest poinformowanie Państwa lub przypomnienie, że rok 2020 został ogłoszony przez ONZ Międzynarodowym Rokiem Zdrowia Roślin, a także przybliżyć działania Państwowej Inspekcji Ochrony Roślin i Nasiennictwa w trosce o zdrowie roślin i bezpieczeństwo żywności.
Wszyscy wiemy, że rośliny to podstawa naszego życia na Ziemi. Rośliny wytwarzają tlen, którym oddychamy. Rośliny stanowią ponad 80% spożywanego pożywienia. Również produkcja komponentów z roślin to ważna gałęź naszego życia. Używamy roślin do produkcji odzieży, budujemy domy, kosmetyki, leki i tysiące innych materiałów, które są wykorzystywane w naszym życiu. Również produkcja zwierzęca jest oparta na produkcji roślinnej. Dbałość o zdrowie roślin to pomoc w walce z biedą i ubóstwem na świecie. Produkcja roślinna jest ważną gałęzią gospodarki, więc musimy dbać o zdrowie roślin.
Ochronę zdrowia roślin możemy rozumieć w dwojaki sposób. Z jednej strony jest to ogólna pojęta ochrona środowiska, ochrona przyrody, czyli mówimy tutaj o ochronie na przykład lasów, parków narodowych, rezerwatów przyrody, ochronę wód. Z drugiej strony ochronę zdrowia roślin możemy rozumieć jako ochronę produkcji rolnej, czyli to jest ochrona plantacji rolniczych, ochrona plantacji ogrodniczych, sadowniczych, szkółkarskich, czyli to jest produkcja płodów rolnych, które potem my, ludzie, spożywamy oraz zwierzęta. Można też tu zaliczyć produkcję leśniczą, ponieważ drewno też jest materiałem budowlanym. Zaliczamy tutaj też produkcję roślin ozdobnych, ponieważ one też potrzebne są nam do życia w tej kwestii takiej bardziej estetycznej.
Państwowa Inspekcja Ochrony Roślin realizuje wiele zadań z zakresu zdrowia roślin. Głównym celem jest dbałość o produkcję roślinną na użytek ludzi i zwierząt. Dzisiejsze spotkanie, które ma miejsce w Ośrodku Doradztwa Rolniczego w Lubaniu, jesteśmy na plantacji owsa jarego, która jest plantacją nasienną. Nasza współpraca jest bardzo związana z działaniami na rzecz zdrowia roślin. To pracownicy ODR-u, agronomii doradzają rolnikom, jaką wybrać odmianę pod względem klimatu, pod względem glebowym, aby uzyskać jak największe plony. Agronomowie doradzają rolnikom, jakiego użyć płodozmianu, jakie zastosować nawożenie, jakie zastosować środki ochrony roślin, odpowiednie dawki, odpowiednie terminy, aby dbałość o zdrowie roślin była jak największa i nasze plony były wysokie.
Jako inspektorzy Państwowej Inspekcji Ochrony Roślin i Nasiennictwa kontrolujemy wytwarzanie i obrót materiałem siewnym, tak aby materiał siewny spełniał wymagania zarówno jakościowe, jak i zdrowotnościowe. Patrząc na plantację, to oprócz tego, że jakby nasiona, które są tutaj wysiane, podlegają naszej kwalifikacji, to dużo robimy w kwestii zabiegów środkami ochrony roślin. Czyli sprawdzamy, Stosowanie środków ochrony roślin na plantacji przez producentów. Sprawdzamy tutaj przede wszystkim po pierwsze to, czy osoba, która wykonuje zabiegi, jest odpowiednio przeszkolona, czy ma certyfikat, szkolenie. Po drugie, sprawdzamy to, czy zabieg jest wykonywany sprzętem sprawnym technicznie i czy ten sprzęt ma też atest. Po trzecie, sprawdzamy, czy po prostu zabieg był wykonany prawidłowo, odpowiednim preparatem, w odpowiednich warunkach, czy był on też wykonany w sposób bezpieczny, zarówno dla środowiska, ludzi, jak i zwierząt. Przede wszystkim chodzi tutaj o pszczoły. Do tego na takiej plantacji właśnie musimy sprawdzić, czy ona nie została porażona przez organizmy szkodliwe, a przede wszystkim kwarantannowe, które są jakby szczególnie niebezpieczne. Z płodów rolnych pobieramy próby na pozostałości środków ochrony roślin. Pozostałości te są bardzo niebezpieczne dla zdrowia i życia ludzi oraz zwierząt. Chodzi o to, aby po prostu konsument kupując towar był pewny, że jest to towar zdrowy i bezpieczny.
Pierwsze wspomniane działania Państwowej Inspekcji Ochrony Roślin to obrót i wytwarzanie materiału siewnego. Przy produkcji materiału rozmnożeniowego inspektorzy działają wielofazowo, czyli w trakcie wegetacji roślin, jak i również po zbiorach. Dokonujemy oceny plantacji nasiennych, na przykład sprawdzamy stan obsianej plantacji, obsadzonej plantacji, czy dana odmiana jest zgłoszona we wniosku, czy jest odpowiednia zdrowotność roślin na plantacji nasiennej, czy nie występuje zachwaszczenie, które zagraża w tworzeniu odpowiedniego materiału siewnego. Jesteśmy na plantacji owsa, plantacja nasienna. Tutaj nie może występować owies głuchy, którego nie możemy oczyścić w produkcji późniejszej technologicznej, oczyszczania materiału siewnego, więc taka plantacja przy stwierdzeniu owsa głuchego zostaje zdyskwalifikowana. Również dokonujemy oceny weryfikacyjnej plantacji sadzeniakowej ziemniaka. Pobieramy próby w celu weryfikacji naszych obserwacji w trakcie wegetacji, czy dana plantacja posiada odpowiednie wymagania jakościowe dotyczące wirusów. Pobieramy również szereg prób materiału siewnego, który ma doprowadzić do tego, aby rolnik, kupując materiał siewny, kupił go wiedząc, że jest on odpowiedniej jakości, z odpowiedniej zdrowotności. Wszystkie te działania mają na celu doprowadzić do zwiększenia plonu. Wykonujemy również kontrolę upraw pod kątem obecności genetycznie modyfikowanych roślin.
Druga płaszczyzna naszych działań polega na Poszukiwaniu, identyfikacji, zwalczaniu i zapobieganiu rozprzestrzeniania się organizmów szkodliwych. Chodzi przede wszystkim o organizmy kwarantannowe, które są najbardziej niebezpieczne z różnych względów. Organizmy kwarantannowe mogą wyrządzić spore straty w zdrowiu roślin, a tym samym spowodować duże straty ekonomiczne, zarówno w tej skali mikro dla przedsiębiorców, dla rolników, jak i w skali makro dla, powiedzmy, dla całej gałęzi rolniczej całego kraju. Te organizmy szkodliwe poszukujemy w różnych miejscach. Są one wszędzie tam, gdzie są rośliny, czyli mogą być to na przykład pola uprawne, szklarnie, są hurtownie, sklepy. Organizmów szkodliwych poszukujemy także w wodach, rzekach, poszukujemy ich także w lasach. No, tych miejsc jest naprawdę dużo, nawet oczyszczalnie ścieków, magazyny, jakieś przetwórnie. Jest tych miejsc naprawdę dużo tam, gdzie są rośliny, tam mogą znajdować się organizmy szkodliwe, które nas interesują. Jeżeli chodzi o te organizmy, to też sprawdzamy towary, które są wysyłane z Polski przez naszych producentów, przez naszych przedsiębiorców do krajów trzecich, czyli tych krajów, które są poza Unią Europejską. Jeżeli one spełniają wymagania tych krajów, one otrzymują certyfikat zdrowotności, który się nazywa świadectwem fitosanitarnym. Tak samo w drugą stronę towary, które są przez nas sprowadzane, są importowane z krajów trzecich, też są sprawdzane. Tutaj właśnie działają oddziały graniczne w Gdańsku i w Gdyni Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Roślin i Nasiennictwa i oni tak samo sprawdzają, robią badania i zezwalają lub nie zezwalają na wprowadzenie tych towarów do naszego kraju. Do niedawna też sprawdzaliśmy zdrowotność materiałów rozmnożeniowych, takich jak materiały szkółkarskie, materiały roślin ozdobnych. Jeżeli one spełniały wymagania, to wtedy one otrzymały paszporty, które były ważne na terenie całej Unii Europejskiej. Obecnie weszły w życie rozporządzenia unijne i w wyniku których jakby te obowiązki przejęli sami producenci, sami przedsiębiorcy, natomiast my jakby tylko sprawujemy tutaj nadzór nad tymi pracami. Trzecia płaszczyzna to ochrona zdrowia roślin pod względem chemicznym. Mówię tutaj przede wszystkim o obrocie i stosowaniu środków ochrony roślin. Jeżeli chodzi o stosowanie środków ochrony roślin, to już troszeczkę powiedziałem wcześniej, z tym, że kontrola stosowania środków ochrony roślin odbywa się nie tylko na plantacjach towarowych, ale też może być na przykład kontrola PKP, czyli tam, gdzie zabiegi są wykonywane na torowiskach. Może być to kontrola na przykład na placach zabaw, przy szkołach, przy przedszkolach, więc tych miejsc jest bardzo dużo. Jeżeli chodzi o obrót środkami ochrony roślin, to sprawdzamy, znaczy tak, w ogóle on może być prowadzony też w różnych miejscach, na przykład na targowiskach, może być prowadzony w sklepach, może być prowadzony w hurtowniach. I tu przede wszystkim sprawdzamy, czy te środki są zgodne z tymi wymaganiami, które są zawarte w rozporządzeniu ministra. Sprawdzamy też, czy te środki nie są podrobione, czy nie są przeterminowane. Jest tam cały szereg tych rzeczy, które podlegają kontroli. Podstawą działań Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Roślin i Nasiennictwa w Gdańsku, a właściwie całej Państwowej Inspekcji Ochrony Roślin i Nasiennictwa, jest przede wszystkim prawo międzynarodowe, po drugie prawo unijne, czyli to są przede wszystkim dyrektywy i rozporządzenia. Potem są nasze akty prawne, czyli ustawy, ustawa o środkach ochrony roślin, ustawa o nasiennictwie i dwie nowe ustawy z 2020 roku, z 13 lutego. Jest to ustawa o ochronie roślin przed agrofagami i ustawa o Państwowej Inspekcji Ochrony Roślin i Nasiennictwa. Mamy też szereg rozporządzeń takich wykonawczych. W tym odcinku przedstawiliśmy najważniejsze działania Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Roślin i Nasiennictwa w Gdańsku z zakresu zdrowia roślin w związku właśnie z obchodzonym Międzynarodowym Rokiem Zdrowia Roślin. Dziękuję Państwu. Mam nadzieję, że w przyszłości będziemy mogli pewne zagadnienia, które nas obejmują, rozszerzyć.